Jak poprawnie wypełnić deklarację POZ? Aby wypełnić deklarację wyboru świadczeniodawcy i lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, otwórz plik PDF dostępny na stronie luxmed.pl. Pamiętaj, że deklaracja składa się z dwóch stron i na każdej z nich wymagany jest Twój podpis. Wpisz imię, nazwisko oraz nazwisko rodowe, jeśli potrzeba. Podaj datę urodzenia, płeć oraz PESEL. W polu Adres zamieszkania wpisz aktualny adres pobytu. Podaj numer telefonu. Pole Miejsce nauki wypełnij, jeśli jesteś osobą uczącą się powyżej 18 roku życia. W innym przypadku pozostaw je puste. Wpisz numer karty ubezpieczenia zdrowotnego, jeśli ją posiadasz. Jeśli jesteś osobą uprawnioną do świadczeń opieki zdrowotnej w ramach ubezpieczenia zdrowotnego na podstawie przepisów o koordynacji, podaj numer oświadczenia potwierdzającego to prawo. Następnie uzupełnij kod oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, w którym odprowadzasz składki. Po wydrukowaniu w polu Data wpisz datę złożenia deklaracji w placówce oraz złóż czytelny podpis. Z rozwijanej listy wybierz placówkę zlokalizowaną najbliżej Twojego miejsca pobytu. Zaznacz, który raz w bieżącym roku kalendarzowym dokonujesz tego wyboru. Pamiętaj, że prawo bezpłatnego wyboru świadczeniodawcy, lekarza, pielęgniarki i położnej podstawowej opieki zdrowotnej przysługuje Ci nie częściej niż 3 razy w roku kalendarzowym. Każda kolejna zmiana to koszt 80 zł. Nie poniesiesz żadnych opłat w przypadku zmiany swojego miejsca zamieszkania lub w przypadku zaprzestania udzielania świadczeń opieki zdrowotnej przez wybranego świadczeniodawcę, lekarza, pielęgniarkę lub położną podstawowej opieki zdrowotnej u wybranego świadczeniodawcy lub z innych przyczyn powstałych na stronie świadczeniodawcy. Po wydrukowaniu w polu Data wpisz datę złożenia deklaracji w placówce oraz podpisz się. Uzupełnij imię i nazwisko wybranego przez Ciebie lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Zaznacz właściwe pole, który raz w bieżącym roku dokonujesz tego wyboru. Zasady częstotliwości darmowego wyboru lekarza POZ są takie same jak w przypadku wyboru świadczeniodawcy. Pamiętaj, aby dodać datę złożenia deklaracji w placówce oraz o złożeniu podpisu. Przed wydrukowaniem sprawdź poprawność danych. Wydrukuj deklarację. Następnie na każdej stronie uzupełnij datę złożenia deklaracji w placówce oraz podpisz się 3 razy. Gotowe! Analogicznie wypełnisz deklarację wyboru świadczeniodawcy i pielęgniarki oraz deklarację wyboru świadczeniodawcy i położnej.